dziewięć stopni już. A, temperatura zmieniła się momentalnie w ciągu godziny o cztery stopnie. No i może kogoś zainteresuje, jak ja się ubrałem na dzień dzisiejszy. A zastosowałem się do rady, którą dawałem Wam w ostatnim filmie, czyli ubiór na cebulkę. I tak po kolei jadąc. Buty wpinane M zero osiemdziesiąt dziewięć Shimano, bo w takich jeżdżę na gravelu. Skarpetki raczej z tych cieńszych. No i fakt, pierwsze pół godziny było lekko zimno w nogi, ale teraz już jest komfortowo. A wiedząc, jaka ma być temperatura, nie zakładałem nic grubszego. Krótkie spodenki kolarskie, plus oczywiście nogawki, bo o stawy trzeba dbać. Pamiętajcie o tym, ja zapomniałem o tym wspomnieć w tych moich radach tam. Wydaje się, że jest gorąco, bo nogi pracują, mięśnie rozgrzane, ale stawy bardzo łatwo sobie załatwić, przewiać, wyziębić. Dlatego jakieś ocieplacze na kolana, ochraniacze, jakieś nogawki warto stosować. No i góra. Koszulka termoaktywna bez rękawów. Na to koszulka z krótkim, ta z Decathlonu, którą Wam pokazywałem w czasie wypadów świętokrzyskie. Rękawki oczywiście, bo rękawki i nogawki to jest jeden z najlepszych wynalazków rowerowych. Pozwalają bardzo szybko zmodyfikować ubiór. Plus na to koszulka M T B, ta luźna. Ona jest cienka, ale zapewnia warstwę ochronną, a po złożeniu zajmuje mało miejsca. Bezrękawnik przeciwwiatrowy i kurtka przeciwwiatrowa. Bo jak wspomniałem, rano było zimno, teraz na podjazd. O, ja sobie muszę tam podjechać, fotkę cyknąć, bardzo ładny widoczek. Teraz na podjazd już wiatrówkę zdjąłem.
Na zjazd oczywiście założę, bo jeszcze będzie zimno. No mam też oczywiście czapkę termoaktywną pod kaskiem. No i rękawiczki letnie, ale już zakrywające całe dłonie. I myślę, że to całkiem niezły wybór na dzisiaj, bo pozwoli mi dowolnie modyfikować ten strój w zależności od tego, jaka temperatura będzie.